Najsilniejszy front burzowy roku uderzył w Warszawę z pełną mocą. Niebo było jednym kipiącym cieniem. Błyskawice przecinały dachy, a ulice zamieniły się w rwące potoki. W najwyższym piętrze nowoczesnego biurowca przy Alejach Jerozolimskich panował jednak spokojny ruch. Bartosz Nowak, prezes jednego z najbardziej wpływowych rodzinnych przedsiębiorstw w Polsce, siedział za masywnym biurkiem, pogrążony w dokumentach kontraktowych. Dla niego burza na zewnątrz była jedynie irytującym szumem w tle. Panie Nowak, spotkanie trwa dłużej niż przewidywano, powiedziała Zofia Kowalska z napiętym spojrzeniem, patrząc przez okno. A według radia to będzie najgorsza noc w roku. Lotnisko już zamknięto. Autostrada do Jeziora Zegrzyńskiego jest nieprzejezdna. Bartosz ledwie podniósł wzrok. Zadzwoń do Ryszarda. Niech przygotuje samochód z łańcuchami na koła, jeśli trzeba. Nie spędzę nocy w hotelu, skoro moja willa jest godzinę drogi stąd. Zofa wzięła głęboki oddech. Pracowała dla niego od 5 lat, znała jego upór i niechęć do słowa niemożliwe. Wiedziała też, kiedy sprzeciw nie ma sensu. Spróbowała więc inaczej. 3 godziny później biuro było puste. Zostali tylko oni dwoje. Na zewnątrz burza szalała jak wściekłe zwierzę. Telefon od Ryszarda przyniósł ostateczną jasność. Wszystkie drogi do jeziora były zamknięte. Alternatyw nie było. Miasto było sparaliżowane. Hotele w okolicy są przepełnione z powodu międzynarodowej konferencji medycznej, wyjaśniła Zofa spokojnie, choć w środku czuła, jak coś się w niej kurczy. Bartosz wstał powoli, podszedł do okna i spojrzał na rozszalały chaos. Po raz pierwszy nie wydawał się nietykalny, lecz zagubiony. I wtedy, gdy deszcz bił w szyby, wypowiedziała słowa, które zaskoczyły ją samą. Mieszkam na Żoliborzu, 15 minut piechotą. To nie willa, tylko małe mieszkanie, ale jest pokój gościnny. Mógłby pan tam przenocować. Cisza, tylko ryk wiatru. Bartosz odwrócił się powoli, jego zwykle twarde rysy naznaczone zadumą. To bardzo hojne. Jesteś pewna? Tak, odpowiedziała, choć serce jej waliło. Bo czego nie wiedział, w mieszkaniu czekała jej córka, Zosia. 8-letnia, z zespołem Downa, pełna ciepła i serca większego niż jakikolwiek problem. Zosia była jej życiem, ale nikt z firmy o niej nie wiedział. Aż do teraz. W takim razie przyjmuję twoją ofertę, powiedział Bartosz cicho, bez wyższości, bez maski. Droga przez deszcz była małą odyseją. Wiatr szarpał ich parasole, woda wlewała się do butów, a jednak było w tym niewytłumaczalne poczucie bliskości. Bartosz, zwykle zdystansowany, nagle położył dłoń na plecach Zofii, gdy niemal pośliznęła się na mokrym bruku. Instynktowny, ochronny odruch. W końcu, kompletnie przemoczeni, dotarli do starej kamienicy.
Po schodach, drzwi otwarte, ciepło, zapach drewna i bezpieczeństwa. Bartosz wszedł i zatrzymał się. Witaj, powiedziała Zofa cichym głosem. To proste, ale to mój dom. Jego wzrok przesunął się po małym, schludnym mieszkaniu. Obrazy na ścianach, książki, rośliny, narysowana tecza na lodówce. Potem ciche tupanie małych stóp. Z korytarza wybiegła dziewczynka z rozczochranymi włosami, w piżamie i z promiennym uśmiechem. Mamo, kto to? Zofa uklękła. Zosiu, kochanie, to pan Nowak. Zostanie u nas na noc z powodu deszczu. Bartosz powoli ukląkł przed dzieckiem. Zosia przyjrzała mu się ciekawie. Potem powiedziała, masz mokre włosy. I zaśmiała się. W tym momencie coś Bartoszu pękło. Uśmiech, który zwykle nie docierał do jego ustęp. Tak, to prawda, mruknął. Bardzo mokre włosy. Zanim zagłębimy się w tę fascynującą historię, podzielcie się w komentarzach, skąd ją czytacie i zostawcie lajka, by wesprzeć. Usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie się i cieszcie się tą opowieścią. Zosia zniknęła, chichocząc, w swoim pokoju, podczas gdy Bartosz wciąż stał na dywanie korytarzu, lekko oszołomiony niespodziewanym spotkaniem. Zofa zdjęła mu przemoczony płaszcz i powiesiła na haczyku za drzwiami. Zaraz przyniosę ręcznik, powiedziała spokojnie, choć jej serce biło szybciej niż deszcz o szyby. Potężny Bartosz Nowak stał w ciasnej warszawskiej kamienicy i wycierał twarz ręcznikiem w kwiatowy wzór. To był obraz, którego nigdy by sobie nie wyobraziła, a jednak nie wydawał się nie na miejscu. Zofa zaprowadziła go do salonu. Mały, ciepło urządzony pokój z miękkim światłem, poduszkami w różnych kolorach i zapachem wanilii i lawendy. Usiądź, zaraz przyniosę coś suchego, powiedziała, idąc do innego pokoju. Gdy wróciła, podała mu spodnie dresowe i miękką, nieco za dużą koszulkę. Po moim bracie, może będzie pasować. Bartosz wziął ubrania, spojrzał na nią przez chwilę. Dziękuję, powiedział prosto, a dla człowieka, który zwykle używał słów jak narzędzi, brzmiało to szczerze, niemal łagodnie. Minuty później wyszedł z łazienki. Boso, z rozczochranymi włosami, w ubraniach nieco zbyt swobodnych, zbyt obcych na nim, a jednak Zosia, gdy go zobaczyła, uśmiechnęła się. Teraz wyglądasz jak mój wujek. Bartosz zaśmiał się i nie był to biznesowy uśmiech, niewyćwiczony wyraz. Był prawdziwy. Przy kolacji spaghetti z sosem pomidorowym, ugotowanym przez Zofę w małej otwartej kuchni, siedzieli we trójkę przy stole. Bartosz, który zwykle jadał w gwiazdkowych restauracjach, jadł ze smakiem.
To najlepsze, co jadłem od tygodni, powiedział w końcu, podczas gdy Zosia patrzyła na niego z otwartymi ustami. Jesteś jak tata kiedyś, rzuciła nagle, a Zofa wstrzymała oddech. Bartosz zamilkł na moment, odłożył widelec i spojrzał na Zosię. Był dobrym smakoszem. Zosia kiwnęła głową. Zawsze mówił, że sos mamy to magiczny sos. Cichy uśmiech przemknął po ustach Zofii, zmieszany z nutą smutku. Bartosz to zauważył. Oczywiście, że zauważył i coś w jego spojrzeniu się zmieniło. Nie widział już tylko asystentki. Widział kobietę, która samotnie wychowywała dziecko, która kochała i która emanowała siłą, choć ewidentnie przetrwała wiele burz. Po kolacji Bartosz pomógł przy zmywaniu, czego Zofa nigdy by się nie spodziewała. Zosia podała mu płyn do naczyń jak asystentka szefowi dokument. Tu masz, powiedziała poważnie, bez tego nic nie działa. Przyjął go z lekkim ukłonem. Zrobię, co w mojej mocy. Później, gdy Zosia leżała w łóżku, tuląc pluszowego słonia i z uśmiechem na ustach, Zofa oparła się cicho o framugę jej pokoju. Bartosz stanął za nią, zachowując dystans. Jest wyjątkowa, powiedział cicho. Tak, odpowiedziała Zofa. Czasem bywa ciężko, ale najczęściej jest po prostu pięknie. Przypomina mi, co naprawdę się liczy. Bartosz kiwnął powoli, jakby po raz pierwszy naprawdę zrozumiał to zdanie. W salonie usiedli na kanapie, z małym, uprzejmym dystansem między sobą. Okna wciąż drżały pod ostatnimi podmuchami burzy, ale w środku było cicho, ciepło, niemal domowo. Muszę przyznać, zaczął Bartosz niepewnie, nigdy nie widziałem twojego życia. Zawsze postrzegałem cię tylko jako moją asystentkę. Skuteczną, profesjonalną, nieomylną. Taki był mój cel, odpowiedziała Zofa cicho. Nie chciałam, by moja prywatna sfera wpływała na twoją pracę. A jednak dziś dowiedziałem się o tobie więcej niż przez 5 lat w biurze. Odparł. Zastanawiam się, ile jeszcze przeoczyłem. Zapadła cisza. Nie, nie, lecz taka, w której słowa nie były potrzebne. Gdy wstała, by przygotować pokój gościnny, zapytał z lekkim, zawstydzonym uśmiechem. A ty wciąż śpisz przy lampce nocnej, jak Zosia? Zofa zaśmiała się po raz pierwszy tego wieczoru. Ciepły, szczery dźwięk. Czasem tak, przyznała, gdy świat robi się za głośny. Bartosz kiwnął głową. Więc nie jestem dziś jedynym, który czuje się bezpiecznie.
Z tymi słowami zniknął w małym, skromnym pokoju gościnnym. Drzwi zamknęły się cicho, ale w sercu Zofii otworzył się już mały prześwit, przez który sączyło się światło. I może, tylko może, to był początek. Deszcz przeszedł w równomierne bębnienie, uspokajająco uderzające o szyby. Świat na zewnątrz był szary, niemal wyciszony, podczas gdy w środku powstawała przestrzeń, która z godziny na godzinę stawała się cieplejsza i bardziej znajoma. Bartosz znów siedział na kanapie, tym razem z filiżanką herbaty ziołowej w dłoni, podczas gdy Zofa sprzątała w kuchni resztki kolacji. Zosia spała, jej cichy oddech dobiegał przez uchylone drzwi. Gdy Zofa usiadła obok, rozmowa zaczęła się sama, bez formalności, bez masek. Jakie było twoje dzieciństwo? Zapytała nagle, niemal nieśmiało. Bartosz spojrzał w filiżankę. Uporządkowane, zdyscyplinowane, pełne oczekiwań. Mój ojciec wierzył, że miłość okazuje się przez osiągnięcia. Zofa kiwnęła ze zrozumieniem. Moi rodzice byli przeciwieństwem. Głośni, serdeczni, chaotyczni, ale zawsze było miejsce na marzenia. Cichy uśmiech pojawił się na jego ustach. A jakie było twoje marzenie? Zawahała się, po czym szepnęła. Chciałam założyć agencję doradczą dla małych rodzinnych firm, pomóc im rosnąć, nie tracąc siebie. Ale potem przyszła Zosia i życie nagle stało się bardziej skomplikowane. Bartosz spojrzał na nią, zaskoczony głębią tej odpowiedzi. Więc jesteś nie tylko skuteczna, ale i wizjonerką. Byłam kiedyś, powiedziała z nutą tęsknoty. Ale marzenia wymagają kapitału, czasu, a czasem odwagi. Zapadła cicha chwila, pełna niewypowiedzianych myśli. Bartosz patrzył na Zofę nie jak na asystentkę, która wypełnia jego kalendarz, ale jak na kobietę silną, mądrą, głęboką. Kogoś, kto śmiał się i cierpiał, kto poświęcił się, by być dla kogoś. Tyle osiągnęłaś sama, mruknął. A ja tego nie widziałem. Może nigdy tego nie pokazałam, odpowiedziała cicho. W twoim świecie nie ma miejsca na słabości. Odstawił filiżankę. Może to był mój świat, ale nie jestem już pewien, czy należy do mnie. Kropka. Zofa spojrzała na niego i przez chwilę nie widziała prezesa, lecz człowieka ze wszystkimi jego pęknięciami, dumą, niespełnionymi marzeniami. Nigdy nie jest za późno, by zbudować nowy świat, powiedziała. Błyskawica przecięła niebo. Światło zatańczyło na ich twarzach, ale to nie burza na zewnątrz wstrząsnęła Bartoszem, lecz świadomość, że w małym warszawskim salonie coś się zmieniło. W nim, w niej, między nimi. Poranek zaczął się cicho, bez grzmotów, tylko z łagodnym szumem deszczu, który płynął po dachach Warszawy jak uspokajająca melodia. Bartosz obudził się przed Zofą.
Stał w korytarzu, boso, w spodniach od garnituru z poprzedniego dnia i swetrze, który mu pożyczyła. Było cicho, aż usłyszał chichot. W kuchni siedziała Zosia, jeszcze w piżamie, z łyżeczką ledwie większą od jej palców. Jej oczy rozbłysły, gdy go zobaczyła, i pomachała radośnie. Dzień dobry, panie Wąsy. Zofa weszła w tym momencie, włosy lekko rozczochrane, ale z uśmiechem cieplejszym niż promień słońca. Czekała na ciebie, powiedziała, stawiając dwie filiżanki na stole. Rzadko komuś tak szybko ufa. Bartosz usiadł powoli, nieco nieporadnie, ale wzruszony. Jest kimś wyjątkowym. Przy śniadaniu, świeżym chlebie, serze, dżemie i najlepszej kawie, jaką Bartosz kiedykolwiek pił, obserwował relacje między matką a córką, ich gesty, spojrzenia, lekkość, z jaką się komunikowały, nawet bez wielu słów. To była więź głębsza niż cokolwiek, co znał. Pomógł sprzątnąć ze stołu, co zaskoczyło Zofę, ale nic nie powiedziała. Zamiast tego pokazała mu rysunki Zosi, wiszące na ścianach. Kolorowe światy pełne słońca, kwiatów i ludzi trzymających się za ręce. Każdego ranka maluje nowy dzień, wyjaśniła Zofa, nawet gdy na zewnątrz szaleje burza. Później, po południu, gdy deszcz zelżał, ktoś zapukał do drzwi. To była Elżbieta, sąsiadka, w płaszczu przeciwdeszczowym, z tacą ciasta. Zofa, spotykamy się wszyscy w sali wspólnej z powodu przerwy w dostawie prądu. Pomyśleliśmy, że trochę towarzystwa nie zaszkodzi. Zofa zawahała się, spojrzała na Bartosza, ale ten kiwnął głową. Chętnie pójdę, jeśli nie masz nic przeciw. I tak człowiek, który zwykle rządził w salach konferencyjnych, znalazł się wśród sąsiadów i dzieci, na wysłużonej kanapie, z talerzem szarlotki na kolanach i kubkiem herbaty w dłoni. Rozmowy były proste, szczere, o pogodzie, ostatnim festynie ulicznym, małym warzywniaku, który wkrótce miał zostać zamknięty. A Bartosz słuchał, śmiał się. Opowiedział nawet anegdotę z czasów studiów, coś, czego zwykle nikomu nie zdradzał. Zofa obserwowała go z daleka, jak wtapiał się ten świat, bez garnituru i tytułów, jak odpowiadał na śmiech Zosi, gdy podarowała mu jedną ze swoich figurek. Wiedziała, że coś się w nim zmieniło, w niej, może w nich obojgu. Gdy późnym wieczorem wrócili do mieszkania, to Bartosz powiedział: dziś czułem, że jestem częścią czegoś prawdziwego. I zawdzięczam to wam. Kropka. Zofa nie odpowiedziała od razu, ale jej spojrzenie mówiło więcej niż słowa, a gdy na zewnątrz deszcz znów się wzmógł, w środku rozbłysło nowe światło ciche, łagodne, niepowstrzymane. Noc otuliła Żoliborz delikatnym mrokiem. Deszcz osłabł, tylko cicho kapał o szyby. Większość sąsiadów już spała, a Zosia leżała spokojnie w łóżku, mocno tuląc ulubionego pluszowego królika.
Zofa stała w korytarzu z kubkiem herbaty, gdy zauważyła ciche światło salonu. Z ciekawością podeszła i zobaczyła Bartosza, siedzącego samotnie przy małym stole, który nazywała swoim miniatelier. Otworzył jeden z jej notatników i znalazł stare szkice, koncepcje, wizje, notatki o agencji doradczej, która nigdy nie powstała. Masz talent, wiesz? Powiedział cicho, nie podnosząc wzroku. Zofa weszła, usiadła naprzeciwko. To dawno temu, inne życie. Ale życie, o którym nie zapomniałaś. Jego głos był inny, nie chłodny, nie biznesowy, lecz miękki, szczery. Odsunął notatnik i spojrzał na nią w sposób, który uderzył ją jak ciepły podmuch wiatru po długiej zimie. Mieszkam w willi z 10 sypialniami. Mam pracowników, samochody, wszystko, co można sobie wyobrazić, a jednak jest pustka, której żaden luksus nie wypełni. Zapadła cisza, nie krępująca, lecz tworząca przestrzeń dla prawd, które zbyt długo milczały. Twój projekt, ciągnął, to nie tylko ładny pomysł. Jest potrzebny dla ludzi takich jak ty i dla wielu małych firm, które walczą. Chcę pomóc, nie z litości, ale bo wierzę, że możesz naprawdę coś zmienić. Zofa spuściła wzrok, wzruszona i przytłoczona zarazem. Nigdy nie spodziewała się, że ktoś, a zwłaszcza on, uwierzy w jej dawne marzenie. Przestałam marzyć, gdy przyszła Zosia, wyszeptała. Nie dlatego, że jej nie kocham, ale bo rzeczywistość zmusiła mnie, by odstawić wszystko inne. Bartosz kiwnął powoli. Czasem potrzebujemy kogoś, kto przypomni, że można mieć jedno i drugie. Odpowiedzialność i nadzieję. Ich oczy się spotkały i przez długą chwilę nikt nic nie mówił. Ale w tym spojrzeniu było więcej, niż mogła pomdrugieścić jakakolwiek rozmowa. Uznanie, szacunek i coś delikatnego, co dopiero się rozwijało. Dziękuję, powiedziała w końcu, za zobaczenie, za nieodsuwanie wzroku. Wstał, podszedł do parapetu, spojrzał w nocne światła, po czym odwrócił się do niej. Może ta burzowa noc przyniosła jednak coś dobrego, powiedział cicho. A Zofa, z lekkim uśmiechem na ustach, odpowiedziała tylko, może była dokładnie tym, czego oboje potrzebowaliśmy. Następnego ranka niebo nad Warszawą było czyste, po raz pierwszy od dni. Burza ustąpiła, jakby wypełniła swoją misję. Ulice były jeszcze mokre, ale codzienność powoli wracała na swoje tory. Bartosz stał przy oknie w salonie Zofii, z parującą filiżanką kawy w dłoni, gdy pierwsze promienie słońca padły na przeciwległe fasady. Zofa była już na nogach, przygotowała Zosię do przedszkola i wydawała się bardziej powściągliwa, jakby wewnętrznie przygotowywała się na koniec snu. Normalność pukała do drzwi z całą swoją trzeźwą jasnością. Wiadomość od Ryszarda właśnie przyszła, powiedział Bartosz spokojnie, patrząc na telefon.
Drogi do jeziora są znowu otwarte. Mogę wracać do domu. Zofa kiwnęła głową, nie patrząc na niego. Mam nadzieję, że mimo wszystko trochę odpocząłeś. Odwrócił się do niej. Chciał powiedzieć coś, co odda sprawiedliwość chwili. Ale słowa mu umykały. Pożegnali się więc uprzejmie, niemal zdystansowanie. Bez długich uścisków, bez obietnic na pożegnanie. Tylko ostatnie spojrzenie w drzwiach, które mówiło więcej niż jakiekolwiek słowa. W biurze wszystko było jak przedtem, niemal. Zofa wróciła do swojego rytmu, e-maile, terminy, plany. Ale coś w niej się przesunęło, a gdy Bartosz zamknął za sobą drzwi swojego gabinetu, czuł to samo. Willa, w której spędził noc, była większa, jaśniejsza, bardziej luksusowa. A jednak to małe mieszkanie Zofii wydawało się domem. Minęły 2 dni. Nikt nie wypowiedział tego, co oczywiste. Potem, spokojne czwartkowe popołudnie, Bartosz poprosił ją do swojego gabinetu. Nie siedział za wielkim biurkiem, lecz przy stole konferencyjnym, z dwiema filiżankami herbaty. Ostatnie dni dały mi dużo do myślenia, zaczął spokojnie, o sensie, o wpływie, o wizjach wartych dzielenia. Zofa usiadła ostrożnie. Bartosz podsunął jej teczkę. W środku koncepcja, projekt logo, wstępne plany budżetowe. Na górze, wyraźnym drukiem, Fundacja Kowalska dla silnych firm rodzinnych. Spojrzała na niego, kompletnie zaskoczona. Co to jest? Twoje marzenie, twój projekt, odpowiedział łagodnie. Chcę go z tobą zrealizować. Ty będziesz liderką. Wizja jest twoja. Środki ode mnie. Kropka. Zofa przełknęła ślinę. Jej ręce lekko drżały, gdy patrzyła na dokument. Świat wokół jakby na chwilę zamarł. Dlaczego to robisz? Wyszeptała. Wytrzymał jej spojrzenie. Bo na to zasługujesz. I bo nie chcę, by to, co dzieliliśmy przez te dni, zniknęło, jakby nigdy nie istniało. Cichy uśmiech pojawił się na jej ustach. To nie była bajka, nie nagłe szczęśliwe zakończenie, ale początek, głębszy niż jakakolwiek ulotna emocja. Minęło kilka miesięcy od uruchomienia Fundacji Kowalska, która rozkwitła siłą, jakiej nikt nie przewidział. Przedsiębiorcy z całej Polski przyjeżdżali po porady, znajdowali strukturę. Zofa prowadziła projekt z mieszanką serca i rozumu, jak mało kto. Bartosz często obserwował ją z daleka, jak mówiła, słuchała, prowadziła z prawdziwym oddaniem. Dla wielu była tylko dyrektorką fundacji, dla Bartosza sercem wszystkiego. Późnym wiosennym popołudniem, gdy słońce złotem rozlewało się nad Wisłą, zaprosił ją na spacer. Rzeka była spokojna, woda odbijała korony drzew, lekko kołyszące się na wietrze.
Zofa przyjęła zaproszenie, ciekawa, ale nieco nerwowa. Coś wisiało w powietrzu, czego nie potrafiła nazwać. Szli w milczeniu, aż Bartosz w końcu się zatrzymał. Sięgnął do kieszeni płaszcza i wyjął zwinięty szkic. Mam coś dla ciebie. Dla nas, powiedział cicho, podając jej papier. Zofa ostrożnie rozwinęła. Przed nią był projekt domu. Nie pałac, nie willa, lecz dom. Wystarczająco duży dla trójki. Z ogrodem, jasnym atelier, małym pokojem zaprojektowanym specjalnie dla Zosi, z jej imieniem. Nie chcę tylko prowadzić z tobą fundacji, ciągnął Bartosz, jego głos miękki. Chcę zbudować z tobą życie, z tobą i Zosią. Chcę budzić się rano nie w pustej willi, lecz w domu, który pachnie kawą, śmiechem i dzieciństwem. Zofa poczuła, jak jej serce się zaciska. Powietrze nagle stało się ciężkie. Łzy zalśniły w jej oczach. Nie z żalu, lecz tej przytłaczającej wdzięczności, której słowa ledwie mogły pomdrugieścić. Wiem, że to wiele, mówił dalej. Pochodzę z innego świata. Mam dużo, może za dużo, ale wiem też, że ty i Zosia dałyście mi coś, czego nigdzie nie kupię, miejsce, gdzie mogę być sobą. Kropka. Zofa patrzyła na niego długo. W jego oczach nie było arogancji, kalkulacji, tylko szczerość i miłość. Zrobiła krok w jego stronę, delikatnie dotknęła jego dłoni. Bartosz, przez wiele lat budowałam mury wokół serca, ale w ostatnich miesiącach zrobiłeś coś, czego nikt wcześniej nie dokonał. Otworzyłeś drzwi. Wziął głęboki oddech. Czy mogę przez nie przejść? Uśmiech, cichy i pełen światła, rozlał się po jej twarzy. Jeśli obiecasz, że ich nigdzie nie zamkniesz. I tam, nad brzegiem Wisły, w wieczornym świetle i szumie wody, zaczęło się ich wspólne rozdanie. Ciche, szczere, pełne nadziei. Minął rok od tamtej burzowej nocy, która wszystko zmieniła. Fundacja Kowalska stała się krajowym punktem odniesienia. Miejscem, gdzie małe firmy rodzinne znajdowały wsparcie, finansowanie i ludzką bliskość. To, co kiedyś było marzeniem Zofii, stało się rzeczywistością. A Bartosz, niegdyś niedostępny prezes, nie był już tylko wizjonerem liczb. Stał się częścią tej wizji. Nie z obowiązku, lecz z przekonania. Tego słonecznego wiosennego dnia Zofa weszła na teren fundacji, mieszczącej się w pięknie odnowionym budynku na obrzeżach Warszawy. Dzieci śmiały się w ogrodzie społecznym, konsultacje odbywały się w jasnych salach, a przez okna widać było ludzi, którzy odzyskiwali nadzieję. Zosia, teraz część inkluzyjnego projektu szkolnego, biegała po korytarzach, witała pracowników po imieniu i wnosiła radość w każdy zakątek. Zofa czuła, jak jej serce mięknie za każdym razem, gdy myślała o drodze, którą przeszli. Kto by pomyślał, że z prostego zaproszenia i przenocuj u mnie powstanie nowe życie.
Tego popołudnia Bartosz poprosił ją o spotkanie w ogrodzie fundacji. Mam dla ciebie małą niespodziankę, powiedział z tym cichym uśmiechem, który stał się jego znakiem rozpoznawczym. Zofa była ciekawa, ale też wzruszona. W ich codzienności, pełnej planów i obowiązków, Bartosz pozostał jej ostoją. Gdy szła przez kwitnący ogród, zobaczyła go eleganckiego jak zawsze, ale bez dawnego dystansu. Miał rozpiętą koszulę, siedział na ławce pod starą jabłonią i trzymał coś w dłoniach. Obok stał mały stolik z obrusem, dwoma kieliszkami i butelką szampana. Usiądź, powiedział, gdy podeszła. Pomyślałem, że to dobre miejsce na to, co chcę ci powiedzieć. Zofa uśmiechnęła się, zajęła miejsce. Co planujesz, Bartosz Nowak? Wziął głęboki oddech i odwrócił się do niej. Pamiętam dokładnie twoje słowa, gdy powiedziałaś, że niektóre burze przychodzą, by posprzątać, nie zniszczyć. Nie do końca rozumiałem. Dziś wiem, co miałaś na myśli. Sięgnął do kieszeni marynarki, wyjął małe pudełeczko, otworzył je powoli, ukazując prosty, ale piękny pierścionek. Zofa Kowalska, pokazałaś mi, jak naprawdę smakuje dom. Nie przez ściany czy posiadłości, lecz przez ciepło, prawdę i miłość. Chcę budować z tobą i Zosią życie, nie tylko dom. Czy zostaniesz moją żoną? Na moment wszystko zamarło. Tylko śpiew ptaków i cichy szelest liści towarzyszyły scenie. Oczy Zofii wypełniły się łzami. Tak, wyszeptała z całego serca. Przyciągnął ją w objęcia, a Zosia, która z ciekawością obserwowała wszystko z oddali, z okrzykiem radości rzuciła się w ich ramiona. Oboje, teraz mała rodzina, powstała z nocy, uformowana przez zaufanie i wyrosła na wspólnych marzeniach. Gdy słońce powoli znikało za wzgórzami, nie była to już pamięć o burzowej nocy, która ciążyła na sercu, lecz świadomość, że ta właśnie noc była początkiem wszystkiego. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, jeśli choć na chwilę zapomniałeś o świecie i dałeś się ponieść pięknu niespodziewanej miłości, mam do ciebie małą prośbę, niemal tak cichą jak delikatny uścisk. Zasubskrybuj. Nie płacisz za to ani grosza, ale dla nas to wszystko. To twój sposób, by powiedzieć, że warto było opowiedzieć tę historię. Warto kontynuować. Dziękuję, że tu jesteś, naprawdę.